Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Uderza mnie dzisiaj sformułowanie, które Pan Jezus powiedział: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Nie powiedział, wy powinniście być solą ziemi, powinniście być światłem świata, albo że będziecie, jeżeli będzie to, to, to będziecie. Nie, już. Już teraz jesteście i solą, i, zie- i światłem. Dlaczego? Dlatego, że do mnie należycie. Dlatego, że chodzicie za mną. A szczególnie ktoś staje się światłem świata i solą ziemi wtedy, kiedy przyjmuje chrzest. Chciałbym na podstawie starego rytu Chrztu Świętego pokazać, jak pojawiają się te elementy i światła, i soli. Dzisiaj w nowym rycie sól egzorcyzmowana zniknęła, a myślę, że warto byłoby przytoczyć, w którym momencie ta sól się pojawia. Bo my mamy być właśnie taką solą. Najpierw mieć w sobie sól, smak, mądrość, sens życia i też nadawać ten sens życia innym, żeby być dla innych też takim smacznym, można by powiedzieć, ewangelicznym chlebem, żebyśmy mogli być dla innych też takim rodzajem pomocy w zbliżeniu do Chrystusa. Zobaczmy, że kiedy rozpoczynał się obrzęd chrztu, zanim wniesiono dziecko do kościoła, to na wejściu do kościoła kapłan przyjmował to dziecko, zakładał fioletową stułę i prowadził w zasadzie dialog. No, dziecko nie może oczywiście prowadzić dialogu, chyba że już jest takie większe i rozumie, no to wtedy rozmawia się z dzieckiem. Natomiast jeżeli jest to małe dziecko, to dzisiaj rozmawia się z rodzicami. Wtedy Wiedziano, że nie zawsze rodzice mogą odpowiedzieć na takie pytania, jakie dzisiaj się kieruje, na przykład czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Ale jeżeli rodzice żyją w związku niesakramentalnym, to co mają na to powiedzieć? Nie, nie wyrzekamy się, no jak może coś się zmieni w naszym życiu, to wtedy się wyrzekniemy. No nie. Albo się wyrzekasz, albo się nie wyrzekasz. Albo żyjesz w łasce uświęcającej i idziesz do Komunii Świętej, albo nie żyjesz w łasce uświęcającej, chyba że oszukujesz, chcesz wszystkich oszukać. Nie żyjesz w łasce, idziesz do Komunii Świętej, świętokradzkiej i wszystkim mówisz, że jest wszystko w porządku. No to jest, no, obraza Boża. To jest bluźnierstwo wręcz. Dlatego też w Starym Rycie pytania były skierowane do tych, których można było wybrać. Takich, którzy rzeczywiście żyją w łasce uświęcającej, a mianowicie rodziców chrzestnych. I zauważmy, że e, oczywiście na początku jest pytanie o imię tego dziecka, a potem pytanie, czego żądasz od Kościoła Bożego? Czego żądasz? Czego pragniesz, czego żądasz wręcz? To jest słowo żądasz. <laughs> I wtedy w imieniu dziecka chrzestni odpowiadają wiary. Nie tyle chrztu. Chrzest jest takim narzędziem, takim prowadzeniem, ale owocem chrztu ma być wiara. Wiara, która jak ziarno wrzucone ma później w dorosłym życiu tego dziecka zaowocować uczynkami, które będą uczynkami na chwałę Boga Ojca, żeby ludzie patrząc na Jego uczynki chwalili Ojca, który jest w niebie. Następne pytanie, bardzo ważne, co ci daje wiara? Kiedyś <laughs> rodzice zapytani, o co prosicie Kościół Boży dla swojego dziecka, odpowiedzieli o zdrówko. A, o zdrówko. Bo może chory. Nieraz tak jest. Ja sam zostałem ochrzczony wcześniej niż rodzice planowali, bo myśleli, że umieram. Dobrze jest przed śmiercią ochrzcić dziecko, ale czasem ludzie to robią zanim <laughs> dziecko zachoruje, żeby nie chorowało, to szybko ochrzczę. No nie. Chrzczę dla wiary, bo wiara daje życie wieczne. O, i to jest sens całego chrztu, żeby dziecko było włączone w wewnętrzne życie Trójcy Przenajświętszej, aby żyło wieczne, aby było zjednoczone z Chrystusem w Jego człowieczeństwie i bóstwie zarazem. I dalej zauważmy, że kapłan dodaje, jeżeli przeto chcesz osiągnąć życie wieczne, zachowuj przykazania. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich myśli swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I może tutaj jeszcze streścić inne przykazania, na przykład przykazania dziesięć Bożych przykazań z Dekalogu. Następnie kapłan trzykrotnie tchnie. Co to znaczy tchnie? Tak dmucha.
To jest symbol tchnienia Ducha Świętego, jak wiatr. Pan Bóg też, kiedy stworzył Adama i Ewę, tchnął w nich, aby dać im tchnienie życia. To ma być tchnienie życia Bożego. I na czole czyni znak krzyża, aby kochało całym swoim umysłem, na sercu, aby całym sercem kochało. I także kładzie na tym dziecku ręce, jakby tak w ten sposób oddaje to dziecko kapłan Panu Bogu, składa go w darze, to już ma być dziecko Boże. Oddaje to dziecko pod opiekę Boga, zanosi modlitwę o pomoc, opiekę na całe życie. Potem kapłan podaje dziecku właśnie tę sól egzorcyzmowaną. Jest to symbol mądrości i mocy Ducha Świętego. Chroni ta sól przed zepsuciem, przed pokusami złego ducha. Ten znak został yy, właśnie teraz w tym nowym rycie zanikł. To dziecko posypywano, ten sól egzorcyzmowano na język. Jakby większe dzieci, jak jeszcze takie nie do końca świadome tego, to potrafiły krzyczeć, pluć. W związku z tym zrezygnowano, bo dzieci różnie reagowały na sól na języku. Hmm. A może szkoda. <laughs> Następnie kapłan zanosił modlitwę za dziecko. Prosił o wytrwanie w tym dobrym, żeby było rzeczywiście tak jak ta sól dla świata. Czynił znak znowu, znak na czole, na piersiach. Potem kładł ręce znowu i żeby oddawać w Trójcy Świętej na własność. Wreszcie brał tą fioletową stułę i kładł na dziecko. Stuła jest znakiem władzy kapłańskiej. I co oznaczało? Że to oznaczało, że wprowadza to dziecko do kościoła. Jako przedstawiciel kościoła wprowadza to dziecko teraz do wnętrza kościoła. I przy, w tej procesji zatrzymywano się przy chrzcielnicy. Wtedy odmawiano wyznanie wiary i modlitwę pańską. Następnie znowu trzeci raz już odmawiał kapłan egzorcyzm. Następnie brał na palec swojej ślinę i tę ślinę, która oznacza to, co Pan Jezus uczynił, wkładał do uszu, wkładał do nosa. To oznaczało, żeby człowiek otworzył się na głos Boga, na Jego słowo, na Jego obecność, żeby miał duchowy zmysł, jakby taki węch odczuwania Boga. I wołał do tego człowieka, tak jak Pan Jezus do głuchoniemego, Efata, otwórz się, otwórz się. Obrzęd Efata, czyli obrzęd, otwórz, otwórz się.
Żeby być rzeczywiście tym światłem świata i taką <laughs> solą ziemi, to trzeba się otworzyć, bo to nie pochodzi od nas. To, to światło to jest światło Boga. To od nas się tylko odbija. Przyjmujemy i emanujemy światłem Boga. A sól jest nam dana od Boga. Potem kapłan już zakłada, jeszcze zadaje pytania, ale to pytanie jest skierowane znowu do chrzestnych. Odrzekasz się ducha złego i wszystkich spraw jego i wszelkiej pychy jego? I w imieniu dziecka rodzice odpowiadają pozytywnie. Wtedy kapłan czyni znak krzyża olejem katechumenów na piersiach, na plecach dziecka i to jest znak, że dziecko ma przyjąć jarzmo nauki Chrystusowej, Jego przykazań, wypełnieniu tych przykazań. Następnie kapłan już wtedy zdejmuje fioletową stułę i zakłada białą stułę, symbol niewinności i czystości, i zadaje kolejne pytanie do rodziców chrzestnych lub do samego dziecka, czy chcesz być ochrzczony? I kiedy jest pozytywna odpowiedź, tak, i wtedy kapłan odpowiada tymi sakramentalnymi słowami, na przykład Arkadiuszu, ja jestem Arkadiusz, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Po tym chrzcie następuje modlitwa z krzyżem. Kapłan bierze krzyż i czyni znakiem krzyża właśnie błogosławi to dziecko, następnie namaszcza na życie wieczne, żeby właśnie było tak chronione. Kapłan znowu kładzie stułę, już teraz białą, tak jak już mówiłem, symbol niewinności, wolności, triumfu Chrystusa nad szatanem. W końcu kapłan zapala świecę, symbol żywej wiary, gorliwości i czujności, potrzebny do tego, żeby nieść to światło w świat, żeby rzeczywiście być tym światłem świata. Nasza wiara jest właśnie takim światłem. I na koniec mówi: idź w pokoju i Pan niech będzie z tobą. Dzisiaj Pan Jezus posyła nas, abyśmy rzeczywiście się o Jego miłość, Jego wiarę, przez wiarę zapalali, ale też żebyśmy byli taką solą ziemi. Kamil Cyprian Norwid, Cyprian Kamil Norwid, nasz wieszcz narodowy, napisał ten słynny wiersz, że bo nie jest światło, by pod korcem stało, ani sól do przypraw kuchennych, bo piękno na to jest, by zachwycało do pracy, praca by się zmartwychwstało. I na tę pracę ku życiu wiecznemu, by się zmartwychwstało, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech to nasze światło świeci przed ludźmi, aby chwalili, dobre, chwalili Boga, widząc nasze dobre uczynki, widząc na owoce naszej wiary. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.